A oto mecenasi Układu Porannego. Rosnące koszty I T hamują rozwój Twojej firmy? Z A M S O obniżysz wydatki nawet o siedemdziesiąt procent, wybierając polizingowy sprzęt I T sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.
Sojusz Północnoatlantycki zatwierdził wymóg przekazywania pięciu procent produktu krajowego brutto na obronność. Pentagon wszczyna śledztwo w sprawie wycieku raportu na temat ataku na program atomowy Iranu. Socjalista będzie kandydatem Partii Demokratycznej na burmistrza Nowego Jorku. W Czechach zatrzymano pięciu nastolatków zradykalizowanych przez samozwańcze Państwo Islamskie. Niemiecka policja przeszukała kilkadziesiąt domów w związku ze śledztwem w sprawie mowy nienawiści w internecie. Sąd Unii Europejskiej odrzucił skargę Ryanair na pomoc publiczną udzieloną konkurencyjnej linii lotniczej przez rząd Niemiec. Czwartek, dwudziestego szóstego czerwca to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Członkowie Sojuszu Północnoatlantyckiego będą musieli wydawać pięć procent produktu krajowego brutto rocznie na cele obronne. Prezydent Francji Emmanuel Macron uważa, że w zamian Stany Zjednoczone powinny zakończyć wojnę handlową z Unią Europejską. Sprawa zwiększenia finansowania swoich sił zbrojnych przez członków NATO była przedmiotem dyskusji od wielu miesięcy. Amerykański prezydent Donald Trump domagał się zatwierdzenia wydatków na poziomie pięciu procent P K B w ramach zwiększania przez Europę odpowiedzialności za własne bezpieczeństwo. Podczas szczytu w Hadze ostatecznie zaakceptowano ten postulat. Zdaniem sekretarza generalnego Sojuszu Północnoatlantyckiego Marka Rutte zawarte porozumienie jest niezwykle ważne z punktu widzenia zbiorowego bezpieczeństwa. Wydatkowanie pieniędzy na rozwój zdolności militarnych pozwoli odpowiedzieć na nowe zagrożenia i doprowadzi do skoku milowego całej organizacji. Sekretarz stanu U S A Marco Rubio uznał spotkanie liderów NATO za szczyt Trumpa, bo inni członkowie sojuszu zaakceptowali jego główne postulaty. Skrytykował zarazem Hiszpanię, która wymusiła dla siebie wyjątek i nie będzie musiała spełniać wspomnianego zobowiązania. Sam amerykański przywódca zagroził Hiszpanii konsekwencjami w postaci zwiększenia ceł na towary importowane z tego kraju. Prezydent Andrzej Duda w trakcie szczytu w Holandii stwierdził, że w polskiej konstytucji należy zawrzeć wymóg utrzymywania wydatków na wojsko na poziomie czterech procent P K B rocznie. Zmiana miałaby zostać uwzględniona już w przyszłorocznym polskim budżecie. Polska głowa państwa zdaje sobie zarazem sprawę z możliwego braku poparcia dla takiego rozwiązania ze strony parlamentu. Zdaniem prezydenta Francji Emmanuela Macrona zaakceptowanie zobowiązania w postaci zwiększenia wydatków zbrojeniowych przez Europę powinno doprowadzić do zmiany swojej polityki przez Trumpa. Stany Zjednoczone nie powinny więc prowadzić wojny handlowej ze swoimi sojusznikami. W kwietniu Ameryka nałożyła cła na produkty importowane z Unii Europejskiej.
Uczestnicy szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego potwierdzili ponadto zobowiązania wynikające z artykułu piątego Traktatu Waszyngtońskiego. W razie ataku wymierzonego w jedno z państw członkowskich NATO, pozostałe kraje będą uznawały go za uderzenie w całą organizację. Sojusz zapewnił też Ukrainę o swoim dalszym wsparciu dla jej obrony przed Rosją. Trump, odnosząc się do kwestii wojny na Ukrainie, stwierdził, że negocjacje z prezydentem Rosji Władimirem Putinem w sprawie pokoju okazały się trudniejsze niż wcześniej oczekiwano. Departament Obrony Stanów Zjednoczonych wszczął postępowanie w sprawie wycieku danych na temat ataku na Iran. Z informacji opublikowanych przez media wynika, że Amerykanom nie udało się zniszczyć w weekend irańskiego programu nuklearnego. Wnioski z analizy przygotowanej przez Agencję Wywiadu Obronnego zamieściła we wtorek między innymi telewizja C N N. Analitycy twierdzą w niej, że bombardowania trzech irańskich obiektów w nocy z soboty na niedzielę jedynie o kilka miesięcy opóźniły realizację planów atomowych Iranu. Biały Dom mówił wcześniej o całkowitym zniszczeniu tamtejszego programu nuklearnego. Amerykański sekretarz obrony Pete Hegseth podczas szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego w Hadze potwierdził istnienie takiego dokumentu. Poinformował też o wszczęciu postępowania związanego z wyciekiem danych, do którego miało dojść w Federalnym Biurze Śledczym. Do mediów przedostały się informacje sporządzane na użytek wewnętrzny, czyli ocena zniszczeń dokonanych w trakcie operacji przeprowadzonej przez lotnictwo U S A. Hegseth uważa opinię analityków na temat skutków ataku za mało wiarygodną. W jego opinii straty zadane Iranowi miały być bardzo poważne i doprowadziły do zniszczenia instalacji atomowych w tym kraju. Łącznie na cele w Iranie zrzucono czternaście trzynastotonowych bomb penetrujących. Cytowany przez portal Politico rzecznik Sił Obronnych Izraela generał brygady Efie Defrin powiedział, że jest za wcześnie na dokładną ocenę ataków prowadzonych w czasie dwunastodniowego konfliktu z Iranem. Jego zdaniem najprawdopodobniej irański program atomowy został opóźniony o kilka lat. Zohran Mamdani zwyciężył w prawyborach Partii Demokratycznej i będzie jej kandydatem na burmistrza Nowego Jorku. Muzułmański polityk jest zarazem członkiem Demokratycznych Socjalistów Ameryki. W głosowaniu Mamdani pokonał łącznie dziesięciu innych kandydatów, uzyskując blisko czterdzieści cztery procent głosów. Jego głównym rywalem był Andrew Cuomo, wcześniej pełniący funkcję gubernatora Nowego Jorku. Oficjalne wyniki powinny zostać ogłoszone najpóźniej piętnastego lipca. Najważniejszy przeciwnik Mamdaniego już teraz przyznał się do swojej porażki. Cuomo nie wykluczył samodzielnego startu w listopadowych wyborach. trzydziestotrzyletni kandydat demokratów jest pierwszym od trzydziestu dwóch lat socjalistą, który będzie ubiegał się o stanowisko burmistrza największego miasta w Stanach Zjednoczonych. Mamdani w trakcie swojej kampanii przedwyborczej uzyskał poparcie między innymi liderów lewicy, senatora Berniego Sandersa i kongresmenki Aleksandrii Ocasio-Cortez. Urodzony w Ugandzie polityk ugandyjsko-indyjskiego pochodzenia jest obywatelem U S A od siedmiu lat, a od ośmiu lat działa w Demokratycznych Socjalistach Ameryki. Przed pięcioma laty został wybrany do Zgromadzenia Stanowego Nowego Jorku. Jego głównymi konkurentami będą obecny burmistrz Eric Adams oraz kandydat Partii Republikańskiej Curtis Sliwa.
Czeskie służby zatrzymały pięciu nastolatków zradykalizowanych przez samozwańcze Państwo Islamskie. Dwóch z nich próbowało w ubiegłym roku podpalić synagogę w Brnie. Większość aresztowanych w tej sprawie ma mniej niż osiemnaście lat. Usłyszeli oni zarzuty dotyczące przestępstw motywowanych nienawiścią, propagowania i wspierania terroryzmu oraz próby przeprowadzenia zamachu terrorystycznego. Dwóch nastolatków dwudziestego dziewiątego stycznia ubiegłego roku chciało zniszczyć synagogę w Brnie. Podłożyli oni ładunek zapalający, ale z niewiadomych przyczyn nie doszło do jego eksplozji. Wszyscy zatrzymani mieli zostać zradykalizowani przez Państwo Islamskie za pośrednictwem internetu. Należeli oni do internetowych grup służących do rekrutacji nowych członków przez samozwańczy kalifat. Czeski kontrwywiad twierdzi, że osoby te nie utrzymywały kontaktów z lokalną społecznością muzułmańską. Śledztwo w tej sprawie jest prowadzone przy współpracy ze służbami z Austrii, Wielkiej Brytanii i ze Słowacji, a także dzięki pomocy udzielanej przez unijną agencję policyjną Europol. Aresztowań dokonano także na terenie Austrii. W kilku nalotach na sympatyków ISIS zabezpieczono noże, siekiery i maczety. Federalny Urząd Policji Kryminalnej przeprowadził przeszukania nieruchomości w całych Niemczech. Akcja była wymierzona w osoby podejrzane o rozpowszechnianie mowy nienawiści w internecie. Śledztwem objętych miało zostać łącznie około stu czterdziestu osób, dlatego policja wkroczyła do sześćdziesięciu czterech domów w całym kraju. Prawie dwie trzecie analizowanych przypadków ma dotyczyć osób o radykalnie prawicowych poglądach. Zostały one oskarżone między innymi o podżeganie do nienawiści, zniesławienie polityków oraz używanie symboliki ugrupowań terrorystycznych lub organizacji, które są uznawane za nielegalne przez niemiecką konstytucję. Podobne naloty odbywają się regularnie od lat w miesiącach letnich. Towarzyszy im konfiskata komputerów, telefonów komórkowych i tabletów należących do podejrzanych. W ubiegłych latach podstawą do przeszukań w domach prywatnych osób było między innymi nazwanie pijakiem obecnego kanclerza Niemiec Friedricha Merza czy określenie lidera Zielonych Roberta Habecka mianem idioty. Tylko w ubiegłym roku odnotowano prawie jedenaście tysięcy przypadków naruszenia prawa poprzez internetowe komentarze. To oznacza czterokrotny wzrost w ciągu zaledwie trzech lat. Sąd Unii Europejskiej oddalił pozew linii lotniczej Ryanair przeciwko niemieckiemu rządowi. W czasie pandemii koronawirusa władze w Berlinie udzieliły pomocy finansowej firmie Condor. Przedstawiciele prywatnych irlandzkich tanich linii lotniczych zaskarżyli działania niemieckiego państwa. Według Ryanair tego rodzaju pomoc była dyskryminująca dla konkurencji Condora oraz nieproporcjonalna względem rzeczywistych potrzeb niemieckiego przedsiębiorstwa. Tak naprawdę miało ono otrzymać pieniądze od rządu, bo przeżywało problemy związane ze swoją restrukturyzacją. Unijni sędziowie nie dopatrzyli się jednak podstaw do wszczęcia śledztwa w tej sprawie. Ich zdaniem Komisja Europejska na wniosek Niemiec miała prawo zatwierdzić trzy pakiety pomocy dla tamtejszych linii lotniczych. Wsparcie zostało przyznane w związku z wprowadzeniem przez rządy ograniczeń, które uniemożliwiłyby normalne podróżowanie za pośrednictwem samolotów.
Łącznie Condor przed czterema laty otrzymał pięćset dwadzieścia pięć milionów euro. Ryanair zaskarżył jeden z pakietów opiewający na kwotę stu czterdziestu czterech milionów euro. Irlandzka firma może jeszcze zaskarżyć decyzję Sądu Unii Europejskiej do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. Rosnące koszty I T hamują rozwój Twojej firmy? Z Amzo obniżysz wydatki nawet o siedemdziesiąt procent, wybierając polizingowy sprzęt I T sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.